W Orientaliach najlepsze jest to, że nasz wydział i wszystkie jego podjednostki możemy się pokazać otwarcie, bo zazwyczaj kiedy siedzimy w naszym budynku, jesteśmy troszeczkę odcięci od tego wszystkiego i nie mamy szansy kontaktu z społecznością, która byłaby ciekawa tej kultury, o której się uczymy.
Na tym stoisku zajmujemy się wróżeniem z kości mongolskiej szagaj, który się używa zarówno do gier, jak i do wróżb.
Sztuka ebru to jest malowanie na wodzie. Właśnie do takiej tacy się nalewa wody, później się kapie farbami, tworzy się różne wzory, nakłada się na to kartkę papieru, ściąga się i ta farba, która była na wodzie, zostaje na papierze.
Gotowaliśmy pisanie imion w katakanie, czyli jednym z alfabetów japońskich. Można też przymierzyć taki tradycyjny strój, jaki ja mam teraz właśnie na sobie, czyli yukatę.
Bardzo dużo się dzieje orientalistycznie w Warszawie, tylko mało kto o tym wie, nawet jeżeli posiada Facebooka. Także można zajrzeć tutaj i obejrzeć, czegoś się dowiedzieć.